Czy czeka nas słaby sezon Lecha Poznań? A więc witajcie, tak jak już pewnie widzieliście, Lech Poznań wczoraj zremisował jeden do jednego z Crveną Zvezdą Belgrad, tym samym przegrał w dwumeczu cztery do dwa i tym samym pożegnał się z eliminacjami do Ligi Mistrzów. Według mnie tamto spotkanie to też pokaz tego, jak ciężki sezon szykuje się przy ulicy Bułgarskiej. Jeszcze zanim to, to zachęcam Was do zaobserwowania profilu. No i co? Lecimy z tematem. Zacznijmy od tego, że Lech Poznań zagrał wczoraj naprawdę dobry mecz. Zagrał na tyle, na ile był w stanie, na tyle, ile pozwoliły mu możliwości. Brakowało jednak trochę kreatywności, błysku czy świeżości z ławki. No i właśnie, ta świeżość z ławki. Tutaj nie miał kto wejść. W Kolejorzu aktualnie kontuzjowanych mamy aż siedmiu piłkarzy. Daniel Hakans, Ali Golizadeh, Patrik Walemark, Radosław Murawski, Filip Jagiełło, Alex Douglas, czy też wczoraj kontuzjowany już w pierwszych minutach Robert Gumny, co spowodowało, że już w pierwszych minutach musiał wejść Filip Szymczak. Właśnie uważam, że przez to ten najbliższy sezon Kolejorza będzie bardzo ciężki. Lech aktualnie ma w kadrze trzydziestu dwóch piłkarzy, co jak na drużynę, która walczy na trzech frontach, jest wydawałoby się wystarczające. Jednak no, kiedy tylu piłkarzy jest kontuzjowanych, to tak naprawdę Niels Frederiksen przez najbliższe tygodnie, a praktycznie miesiące w sumie, będzie musiał korzystać z dwudziestu tylko pięciu piłkarzy. Tym samym te opcje się zmniejszają i wczoraj było to widać w meczu z Zvezdą, że brakowało. Brakowało tych kilku piłkarzy, którzy w trakcie spotkania mogliby wejść, dać trochę świeżości, pomysłu czy też kreatywności. Tym samym jestem bardzo negatywnie nastawiony na, na zbliżający się najbliższy dwumecz z Genkiem. Oczywiście, kiedy masz problemy, możesz w jednym meczu po prostu e, dać sobie radę, tak jak to Lech zrobił na Marakanie. Kiedy jednak trzeba zagrać dwumecz, tu już mogą się pojawić problemy, a do tego przychodzi, przypomnijmy, że dochodzą spotkania ligowe, dlatego też ten najbliższy sezon Lecha Poznań może być naprawdę ciężki, bo łączenie europejskich pucharów plus ligi z tak krótką ławką rezerwowych po prostu może źle się skończyć. Problem jest też jakość na tej ławce rezerwowej, no bo nie ma co się oszukiwać. Brian Fiabema to Brian Fiabema i tu nawet nie będę tego zbytnio komentował. Nie lepiej pokazują się nowo nabyci piłkarze, a więc choćby Timothy Uma, który prędzej pokazuje umiejętności łyżwiarstwa figurowego na boisku, aniżeli piłkarskie. Natomiast Pablo Rodriguez, Hiszpan, na ten moment miał być zastępcą Afonso Sousy i faktycznie zastępuje Portugalczyka, jednak nie z tego zeszłego sezonu, a raczej z jego pierwszych spotkań dla Lecha Poznań. Tym samym Lech oprócz tych piłkarzy nie ma kogo innego wpuszczać, no bo Kornel Lisman, no to to jeszcze nie jest ten poziom i zastanawiam się, czy w ogóle ten poziom kiedykolwiek osiągnie. A co wy o tym sądzicie i jaki wy typujecie sezon dla Lecha Poznań? Czekam na wasze komentarze, a ja wam dziękuję za dziś. Trzymajcie się i cześć!